Siemaneczko, Golonka, a dzisiaj nagrywam e, remaster jakiejś tam mapy z tego, z Five Nights at Freddy's, tej z Garry's Moda ogółem. No i co? No i będę nagrywał więcej takich mapek, jeżeli chcecie więcej, to oczywiście łapka w górę, komentarz napiszcie i możecie suba. Mm. I co? Ja, ja chyba nie będę przedłużał, po prostu, po prostu lecimy z gierką. Byłem tutaj się nie po prostu F NAF jeden ja nie zmieniło takiego drzwi, ale one są otwarcie, no wiem, bo nie. No i tutaj mam garaż, ale to w sumie się nic nie zmieniło. Lecimy tędy. Trzeba to kliknąć, żeby kontynuować noc. Dobra, nam poleciło. Dobra. Dzwoni ktoś do nas. Czekaj ty gościu. Dobra, czekamy. Czekamy aż coś. Dobra, weź go wycisz. Po co on? No dobra, idziemy się przejść. Wiem, że się na nas będzie gapił ten gościu. Ty, Bonnie. Nie zabije? On mnie zabije. No odsunę, bo ja nie wiem, może stać. Wypadł z tym. No i co, to pierwsza noc to po prostu pierwsza noc. Się nic nie dzieje takiego szczególnego. To, że oni się trochę ruszają, no... Nie wiem szczerze. Takie trudne. Nie wiem, czy przez tutaj cięcia i jakby... Po prostu dotrwam do tej drugiej godziny. O, tak więc fajnie. Co? Ty tu robisz? Gdzie ja jestem? To, to jest trochę podejrzane, ale dobra. Gdzie on jest? Bonnie? A, ty tutaj jesteś. Ale masz piękną mordę. Jest smutny już. Jakby jej granata rzucić? Udało się pier prze pier pierwszą noc przejść. No i co? No to pierwsza noc to wiadomo, pierwsza noc to pierwsza noc. To robimy teraz drugą noc. No. Kolejna noc już odpalona. My czekamy, aż się nam wszystkie te ekrany załadują. No i po prostu lecimy dalej. Zamykaj. Co się tu dzieje z tymi drzwiami? One są jakieś serio pobagowane.
Dobra. Co tu się dzieje? No wypadł z tym. Dobra, oni tutaj stoją na razie. My jego gadanie nie potrzebujemy, bo wiemy, o co chodzi. Ja przynajmniej wiem, nie wiem jak tam jest. Już zaraz ruszy. O, ja już... O, mówiłem. On to już miał chęć się ruszyć. Robi znowu zamieszanie w kiblu. Ale tu serio nic. Ale dobra, mamy latarkę. Ją dodali w ogóle. Jest, jak mi... To nie to. A, o, hej. Ale pa, czy, czy, ale pa, też tutaj. No co tu się dzieje? Czemu ja nie mogę przy... Że jestem spaślakiem, się nie mogę przycisnąć, no ale no... Się coś się ruszy. Foxy? Chyba nie, ale widzę jego up. A wypadł z tym pi... A. Ja się będę teraz na nią patrzył, bo ja już widzę jej mordę, że chce mi zrobić. Ale ci się nie uda. Pamiętaj, czekaj. A nie trafiłem na... To idzie tu. O, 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 swoją mordę, czekaj, wrzucę ci granata do tej mordy może. On tam siedzi już przy drzwiach. Chyba poszedł. Ale jest. Myślałem, że ona się już ruszyła. Ale chyba się jeszcze nie będzie ruszyć. Która to w ogóle jest druga? Nie ruszaj. Tu u Foxiego. Nie wiem w sumie, bym musiał zobaczyć. Nadal stoisz? Nadal tu stoi. Idź stąd, gościu. A. A, dobrze. Foxy, co robisz? Stoisz tu nadal, dobra. On nawet się nie obudzi. On chyba w drugiej nocy będzie miał nawet wywalone. Aczkolwiek nie wiem, trzeba na niego uważać. Cześć. Czemu ona się odwróciła w ogóle? Aha, zginąłem.
Zginąłem przez zwalone drzwi. Szybko do... E, e, coś się... A. Ehm, pokaż swoją mordę, no weź, proszę, no. Nie pokażę, co za... Czemu nie? Wiem. O! O! Cześć! Ten idzie tutaj, nie? On poszedł tam właśnie. Gaś to światło, nie? Patrzy na... Dobra. Nie wiem w sumie, czy my to... Ale ona chyba sobie już dalej poszła. Za- zarąbistą mordę robisz, nie? To jest idealna morda. Czekaj. Czy mogę zamknąć już i tak mam piąta jest. Więc czekamy, aż będzie szósta. No i chyba już szósta zaraz będzie, nie? Bo ile można czekać na szóstą, nie? Przeszliśmy drugą noc. Więc widzowie, jeżeli chcecie więcej takich materiałów związanych z jakimiś e, grami na, na Garry's Modzie czy coś takiego, jakieś horrory, bo mam tam kilka map, no to piszcie w komentarzach, zostawcie łapkę w górę, komentarz, siema.